Siemanko, tutaj ja i właśnie dzisiaj ja gram, bo jestem siostrą Johnny'ego i jest bardzo fajny dzisiaj dzień, jest słońce i w ogóle. Wy możecie gdzieś indziej mieszkać, ale jest bardzo dzisiaj fajnie u nas. Więc zostawiać łapki w górę, subskrypcję, przycisk tam na dole i jak będziemy mieć przycisk, to będzie fajny film. Jeszcze wam nie powiem, a więc zostawiać łapki w górę, żeby było super. I w ogóle jest fajny dzień, damy wam jakąś zagadkę, ale wszystko musicie dać tylko łapki w górę. I subskrypcję oczywiście, to się razem liczy. No to teraz właśnie sobie gramy z Johnem. I właśnie jemy MMS-y. Napiszcie w komentarzu, czy lubicie MMS-y. Orzechowe oczywiście. Mam akurat zielonego. Powiedzcie, możecie też napisać w komentarzu, jaki najlepszy jest wasz kolor. Bo to potem coś możemy zrobić, jakieś coś i w ogóle. No, możecie napisać, jaki jest wasz najlepszy. Na Bedwarsach możecie kod czy coś. Rekord możecie napisać oczywiście. A dziewczyny mogą na przykład napisać coś innego. Ale jak chcecie.
Co za pushing.
Pushing. Napiszcie w komentarzu, czy lubicie Pushina czy Squishmallows.
Co jest? Oni mają odkryte wyro! Co ty zrobiłeś z tym?
Nie mam pojęcia. Okej, no to właśnie teraz będzie fajnie, więc super i w ogóle. I już was żegnam.
Dobra, elo, elo 320, tutaj mieliście prostego poradnika od mojej siostry. Myślę, że wam się podobał. Opowiedziała wam trochę o sobie, taki mały hot system, tylko bez freestylowania. Myślę, że już wiecie o niej coś. Jeśli byście chcieli... O Jezu. Jeśli byście chcieli kolejne odcinki z moją siostrą, to piszcie w komentarzach. Albo jakie byście gry chcieli, żebym nagrywał. Chcielibyście, żebym Stumble Guysa na przykład nagrywał? Fall Guysa może? Robloxa? Napiszcie w komentarzach, co byście chcieli, żebym nagrywał. Bo się na pewno dostosuję do którejś z tych gier, o której powiecie, że o, Johnny, proszę nagraj o tym odcinek. No to najpierw możecie pisać w komentarzach, jeśli chcecie ze mną być na filmie. Piszcie w komentarzach, jaki macie nick w Minecrafcie, to zagram z wami na odcinku.
Zagram z wami na odcinku i myślę, że wam się będzie reszta podobać. A teraz sobie gramy taką luźną arenę Bed Wars po to,
Wydać łapki w górę.
żeby wam się po prostu ten film lepiej oglądało. I ogólnie to moja siostra jest bardzo spoczko, nigdy nie bawiła się w nagrywanie, ale jak sami słyszeliście jej pierwszy raz pewnie głos, bo już nigdy jeszcze na tym kanale nie pokazywałem kogoś takiego, nie słyszeliście kogoś takiego z mniejszego, po prostu młodszego głosu, przepraszam. Moja siostra jest podobnie młodsza, nie powiem, ile ma lat, bo wiadomo, nie zdradzam publicznie takich ważnych danych osobowych na YouTubie nie zdradzam. Nie zdradzam, nie zdradzam. Oczywiście diamentów nie ma. Ja się sam bawię w Sharpnessa. Zobaczymy. Czy tutaj są dobrzy gracze? No oko nie. Miałem nagrywać odcinek z kimś. Może nagram. Jeszcze nie wiem. Na razie nagrywam sam. I zielonych już nie ma, okej. Czyli mamy wolny generator tak naprawdę, okej. O, no i to mi się podoba. Moglibyśmy zrobić challenge bez budowania, bo w sumie dużo jest itemów. Więc moglibyśmy zrobić. Spróbujmy dostać się na środek. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Na pewno nie fireballem. No kurczę blaszka, no niestety. Nie pykło. Ale też nieźle już gram, widzowie, już, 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 tylko sobie laptopa poprawiam. Ej, bo tu czerwony jest. A tam biegną. Sobie musiałem poprawić mojego laptopa. W sumie wiecie, że mam na laptopa, bo wam moje stanowisko gamingowe już na tym kanale pokazywałem. Tak, pokazywałem wam. Zrobię bold clicka dla widza. Bold click dla widza. Bold click dla widza. Okej, ale najpierw chciałem zawdzięczyć, że jesteście bardzo mili widzowie. I chciałbym wam zawdzięczyć, że na... Okej, moja siostra coś to do mnie mówiła. Ojej, nawet nie wiem co. Oj, wolno mi tu. Jezu, jak ja tą myszką ruszam. Co jest? No przecież przed chwilą to poprawiałem. Nie wiem, co tu jest grane.
Okej, czekajcie. Bo coś tu się odwaliło. Co? Coś tu się odwaliło, widzowie. Nie wiem co. Okej. Już działa? To znaczy komputer mi poprawnie działa. Czemu ja tyle wełny kupuję? Nie wiem. No, spróbujemy się dostać TNT. Co to? Map by Raxoni. Widać? Widać. Widać. Oczywiście, że widać. Tekstur paka Assassinka. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie, będę za chwilę zmieniam tekstur paka. Nagram wersję lepszą. No i pięknie, ale mi pięknie wybiło. Czerwonych w ogóle została tylko trójka i zieloni zdechli. Okej. Nieźle. Q&A takie. O kurczę. Ja mam plecki tutaj. No co ty robisz? No jak ty grasz? No. Dobrze już. Dobrze. O, jeszcze dwa miecze kupię. Masz. Chce ktoś? Dzięki. Nie pykło. Nie pykło. Okej, dobra. No spada mi ta myszka, kurde. Nierówno mi to idzie. Kurczę, blaszka. Żółci? Co tu robią żółci? Nie wiem, co tu robią żółci, ale próbuję ich jakoś zabić. Niestety nie idzie. Zagram BDUC, co chwilę zmieniam tekst. A, nagrywam już. Super Secret Settings. Nie mogę nagrać, widzicie? Nie mam. Nie ma tutaj Super Secret Settings. Może nagram Bedwars na shaderach. Muszę zobaczyć jeszcze shaderki jakieś fajne miałem kiedyś. Tylko coś mi nie działało. Bo shader się wkleja. No właśnie, tak. Napiszcie w komentarzach mi, jak się wkleja. O, diamenciki. I to 3 w dodatku. No mamy w sumie sharpnessa. Jakie mam prota? Dwójkę, chyba trójkę nawet. Chłopcy tutaj dbają, myślę. <clears throat> Chłopcy dbają bardzo tutaj. O! Tu 6 ogólnie, a ile kosztuje czwórka? 16. Jeszcze ponad 10. Okej. Po sobie takie itemki. Wzmocnimy jeszcze nasze wyro. Lag. Dobra. Zmienię się na diamenty Fireball.
Nie wypowiadam się na ten temat. Nie wypowiadam się na ten temat. Ja nie mogę, no nie wypowiadam się na ten temat. Dobrze, będzie na zapas. Nie wiem, ile chłopaki mają tych diamentów, bo ja mam 6 ponad. A tu czwórka kosztuje 16. Jeszcze go nie mamy, ale mam Sharpnessa i Prota trójkę już. Chłopaki tutaj bardzo dobrze dbają o właśnie wyposażenie naszego prota i ogólnie. Pewnie teraz nam zniszczymy, jak nikogo nie ma w bazie. Słyszałem go. No go słyszę. On nie poszedł sobie. Tu jest. No jest. Dobra. Rzucił go trochę. Kurczę, on tu jest. Nie no. Nie, no jest po nas. No i GG. Dobra, przegrana. Zagramy sobie jeszcze jedną może. I nagram BDS, co chwilę zmieniam TXT zaraz. Na shaderach. Minecraft na shaderach. Będziemy oceniać po kolei każdego tekstur packa. To jest w sumie też dobry pomysł na nagranie odcinka. Bardzo dobry, bardzo dobry odcinek. Bardzo dobry. Może, jeśli byście chcieli, w komentarzach piszcie, jeśli byście chcieli każdą arenę będą z jakimś tekstur packiem, którego wam jeszcze nie pokazywałem, i zagramy sobie z 15 minut i ocenimy go razem. Będziecie mogli go w komentarzach też ocenić. Spróbujemy zagrać Bed Wars na shaderach. Oj, nie wiem, czy mój komp nie wybuchnie. Możliwe, że wybuchnie. To by było trochę bardzo nawet dziwne. Napiszcie w komentarzach, jaką macie myszkę. No to już kiedy wam mówiłem, że możecie napisać. <laughs> Logitech. Bardzo popularne są myszki Logitech. Napiszcie, czy wy też macie myszkę Logitech. Goście robi Godbridge'a? No, robi Godbridge'a. Aha. Aha. Dobrze. No to niezły Godbridge. Ale płynne nagrania. Jezu, chwila. Jak mówiłem, to jakaś płynna gra, a tu se spadam do przepaści. O Jezu. Nie mam powerku. Okej, ale on bardzo mocno bił. No i jeszcze i tam nie dostałem. Ojojoj. Teraz będzie intensywne czekanko.
Czemu tu tyle złota leży? Dwa złota, kurczę, leżą. Dwa złota leżą na samym środku. Zapomniałem, że to w ogóle dla was nagrywam, muszę się głośniej odzywać. Bo mnie w ogóle nie słychać pewnie. Skąd to się nie wzięli, tak się ciekawie. Skąd tu się zieloni wzięli? Skąd się wzięli? Mogę... To jest czerwony, widzę go. Ja mnie też widzi. O Jezu. O kurczę. Goni mnie. Wiem, że mnie goni. Dwóch mnie goni. Dwóch mnie goni. O ty Borusku mamy. Borusek. Oj, z Rosji przyjechał. Z Rosji. Chłop z Rosji przyjechał. No nic, widzowie. Dzięki wam za oglądanie. Tak, wy zostawcie łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem, tak jak mówiła moja siostra. Trzymajcie się. Dzisiaj trochę szybciej kończymy filmik. Pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie wszystkich. Napiszcie w komentarzu, jaką macie myszkę i czy chcecie Minecraft, ale gram na shaderach. Trzymajcie się, no i pozdrawiam was. Siema.